Dzień dobry Państwu, punktualnie jest godzina 8, a to oznacza, że rozpoczynamy tydzień polityczny według Rafała Ziemkiewicza. Witam Cię, Rafale.
Witam serdecznie, dzień dobry Państwu.
Dzisiaj rozpoczniemy z humorem. Myślę, że to będzie taki dobry początek weekendu. Otóż na Twitterze pojawiło się wezwanie, aby tworzyć pewną sieć komunikacji, pewne grupy, udostępniać swoje mieszkanie dla braci i sióstr demokratów, którzy 4 czerwca przyjadą do Warszawy tutaj się zgromadzić na Wielki Marsz. No i pytanie, jak u ciebie z metrażem? <laughs> Czy może kogoś...
Ale ja nie należę do braci i sióstr demokratów, nie, raczej nie zamierzam nikogo przyjmować na marsz, ale oczywiście bardzo zbożna inicjatywa Tomasza Lisa, tak, bo to chyba on, no
Aha. <laughs> Tak. I też transporty organizuje też przez Polskę.
z tego co wiem, ma jakiś w Konstancinie spory metraż, to mógłby może rzeczywiście sprowadzić z kraju i zagranicy rozmaitych demokratów, siostry, braci, ale jeśli chodzi o sam marsz ogłoszony na 4 czerwca przez Donalda Tuska, to właściwie rzeczywiście jest to dość tajemnicza sytuacja, ponieważ oczywiście inni liderzy opozycji lewicowo-liberalnej stwierdzili, ale jak to przecież Donald, może trzeba było nas najpierw zaprosić, nam powie, ustalić coś wstępnie.
Znaczy właśnie chyba pytałam nawet wczoraj jednego z posłów Lewicy i powiedział, że no nie wie, czy jest to zaproszenie.
Czy są, oni już tak zadeklarowali w razie czego, że przyjdą. Donald Tusk ma takie tendencje, żeby od czasu do czasu tak coś palnąć, tak jak to euro w 2012 roku, prawda, że jeśli Państwo pamiętacie, że była forum gospodarcze w Krynicy, no siedzą tam różni ważni ludzie i polski premier wstaje i nagle mówi, do 2015 roku przyjmujemy euro, a obecny na sali minister finansów takie oczy, prawda, i coś, bo on tak sobie szedł i stwierdził, że musi coś takiego powiedzieć, żeby tę salę ożywić, prawda? I być może, że z tym marszem sobie tak palno, bo właściwie jak się zastanowić, to jest to tak bezsensowna inicjatywa, że trudno coś głupszego wymyślić z punktu widzenia Tuska. No bo co ten marsz ma załatwić komu i co? Że po
Znaczy, no nie wiem, chyba pokazać poparcie braci i sióstr demokratów.
pierwsze się okaże, że braci i sióstr demokratów jest, no powiedzmy, że ich tam parę tysięcy przyjdzie. No, ratusz warszawski ogłosi, że było 100 tysięcy, a niech będzie 10, może będzie 30 przy jakiejś maksymalnej mobilizacji. Nas wożą autokarami. Ja się pytam, gdzie jest efekt cieplarniany, dlaczego wożenie autokarami, czy na spotkania z Tuskiem, czy na marsze, no bo wiadomo, że Platforma to wozi.
Znaczy nie, no ale przepraszam, muszę tutaj przyznać rację Tomaszowi Lisowi. Tu jest oszczędność, bo on nawołuje, żeby brać jednak do jednego samochodu, tak? Bo nie każdy może mieć też pieniądze na ten przejazd, więc on też chce, żeby się więcej osób w jednym pojeździe zorganizowało.
No to dobrze, no to powiedzmy, że oni się zjadą, pokrzyczą sobie ten... Po pierwsze jest coś takiego, jak często powtarzam, że tak jak w górach tempo marszu grupy wyznacza najwolniejszy, tak wymowę manifestacji ulicznej wyznacza najgłupszy.
Bo ten, kto najbardziej bez sensu drze gębę na ulicy, ściąga na siebie uwagę kamer i on będzie pokazywany. Czyli już wiemy, że Marta Lempart, która się tam zapowiedziała, wychynęła z niebytu, bo długo jej nie było, czy tam z babcią Kasią, ukradną Tuskowi tę całą manifestację i wszystkie najbardziej prymitywne, chamskie kawałki będą funkcjonować i na pewno jeszcze się tam znajdzie ktoś, kto wykorzysta ten marsz do obrażania tych, którzy nie są na marszu, ponieważ to już widzimy, że lewicowo-liberalne salony mają tę naturę skorpiona z tej starej bajki, co to zwierzątko jakieś w czasie pożaru skorpiona przez rzekę chciało, zgodziło się przewieźć, a on je walnął jadem i, no, i przez to zginęli oboje, ale skorpion pytany, po co tak głupio zrobił, teraz oboje umrzemy, mówi, no jestem skorpionem, inaczej nie umiem. Tak pamiętacie państwo to. Więc oni tak mają, po prostu czasem się pytają, nie, nie, dobra, teraz już, no, musimy wygrać wybory, nie mówimy tej hołocie, co oni nie musimy, nie, nie, już by tak tydzień wytrzymają w tym, a wy hołoto, chamstwo, wiocha kupiona za 500 plus, <laughs> prawda, no tego i wyjdzie to, po prostu wyjdzie, bo inaczej potrafi. No i przekaz PR-owski dokładnie. Jedyny sens, jaki to może być, to Donald Tusk chciał na chwilę pokazać, że to on jest liderem sióstr i braci demokratów.
Ale Rafale, jeszcze jedno ważne wydarzenie, to było chyba w tym tygodniu, to połączenie Donalda Tuska i Rafała Trzaskowskiego.
On, nie żaden Hołownia, nie żaden Czarzasty.
Czy widziałeś na konferencji, że oni idą tutaj razem?
Ładnie to określiłaś. <laughs> Połączenie. Tusk jest autorem takiego pojęcia polityk typu Bu. Czyli on tak mówił o Bronisławie Komorowskim, że to jest polityk typu Bu. Czyli jak zrobisz na niego Bu, to on się wycofa. I Rafał Trzaskowski jest klasycznym politykiem typu Bu. To znaczy tam uwijają się rozmaite nitrasy dookoła niego, żeby go wylansować, żeby z niego zrobić wodza, no bo już wie, przy Tusku nic nie zdziałają. Trzaskowski jest rzeczywiście bardziej popularny, zwłaszcza elektorat lewicy, bo może samego PO nie, ale elektorat lewicy wolałby w nim widzieć kandydata i już tam, już prawie jak tego Trzaskowskiego rozprowadzą, to on nie, to stwierdza, że to jeszcze nie jest ten moment, on jeszcze sobie poczeka i się wycofuje. Tak trochę jak w Dniu Świra, jeśli ktoś pamięta, a może mi się jeszcze trafi lepsza, w tym wypadku lepsza okazja. No i tutaj znowu była taka usilna praca, przecież kombinowali, żeby go z tym Bidenem wylansować, tak, że właściwie Rafał Trzaskowski, przypomnę tę sytuację, która nam też dostarczyła dużo radości, kiedy to zajął czas.
Ale poczekaj, niech zgadnę, czyli jakieś spotkanie, tak? Kolejne, które się miało odbyć, a...
Nie, nie, mówię o tym, jak był Joe Biden w Polsce i tam mieli po 30 sekund na podanie mu ręki i Trzaskowski chwycił tę rękę i zablokował Tuska i całą minutę ta coś tam ochrona go musiała zabierać.
Tak? No tak. Ach, to był cały ten tekst, co zdążył powiedzieć w tym czasie, tak?
No może...
To była cała ta historia, tak, tak.
I cały tam wygłosił, to całe, ale faktem jest, że Tusk przez to miał kilkanaście sekund, no i obecny fotograf z Platformy nie zrobił zdjęcia Tuskowi. No była ewidentna pałacowa intryga, żeby pokazać, że to już Tusk to już, wiecie, już Już dziaders jest, już nie, teraz Rafał, nasz Rafał jest naszym. I wychodzi nasz Rafał i mówi, ale ja nie, ja sobie tu w Warszawie spokojnie zostanę, tutaj mam miliony do wydawania, tutaj mam rozmaite te, nie chcę, niech Donald, popieram Donalda. No i zostały nitrasy z tym wszystkim, tym nie żebym im współczuł, szczerze mówiąc. Natomiast jest tak naprawdę, to jest ciężki, już tak poważnie mówiąc, tam jest ciężka walka Donalda Tuska o to, żeby nie stracić przywództwa. No i myślę, że PiS powinien mu jakoś pomóc, bo lepszego przeciwnika, wygodniejszego do wygrania już nie będzie. A w każdym razie trudno będzie o lepszego. Być może komisja, która ma właśnie przesłuchiwać Tuska w sprawie jego niewątpliwych skądinąd konszachtów z Putinem, ale przecież
Czyli mówisz o tej komisji do spraw badania rosyjskich wpływów w Polsce.
wpływów, tak. Wszyscy wiemy, co ta komisja, to tutaj nie ma nic do ujawniania. To wszystko jest jawne i wiadome. I wiadomo, dlaczego Tusk to robił i czy Pawlak to robił, bo Niemcy kazali. To ja to mogę wam wyjaśnić, nie, ale
Ale rzeczywiście pewnie zauważyłeś, że kiedy posłowie opozycji w ogóle pojawia się ten temat, to od razu pada nazwisko Donalda Tuska, że to będzie na pewno komisja na Donalda Tuska.
no bo to jest taka trochę taka, pamiętam taką sytuację sprzed wyborów, jak arcybiskup, nie pamiętam czy Jędraszewski, czy któryś inny z arcybiskupów wezwał Polaków, żeby nie głosowali na skorumpowanych złodziei, żeby wybrali ludzi uczciwych. I Gazeta Wyborcza się oburzyła, że arcybiskup wzywa do głosowania na PiS. No <laughs> pamiętam taką sprawę. To jest, nie wiem, w PRL-u był taki kawał o facecie, co opowiadał kawał, że rząd jest do D i tajniak go zatrzymuje. Ja mówię, ale proszę pana, ja mówiłem o rządzie amerykańskim. Dobra, dobra, ja 20 lat jestem w milicji, dobrze wiem, który rząd jest do D. No więc oni coś tak po prostu z góry wiedzą, co ma Tusk za uszami, wiedzą, po co ta komisja. I teraz stwierdzam, może przewrotnie ta komisja da taki efekt właśnie, że w tym żelaznym elektoracie siostry i bracia, cóż za transfobiczne określenie siostry i bracia, gdzież lisie osoby transfobiczne?
Demokraci.
Ty się wstydź się lisie, prawda? Za taką transfobię, którą i faszyzm tutaj się wykazuje.
No tak, bo w końcu nie każdy musi chcieć określić swoją płeć. Masz rację.
Siostry, bracia i siostrząta i bracięta i bracio to i dobra, w każdym razie demokraci, żeby tak zwarli szeregi wokół tego Donalda Tuska prześladowanego przez pisowską komisję.
Tak.
I to nie jest zły plan na wybory.
Przechodzimy teraz do kolejnego tematu, który właściwie, no myślę, że to był temat tego tygodnia. Zboże, kwestia zboża.
A co? A to przepraszam, bo ja bym chciał jeszcze pociągnąć jeden temat, który moim zdaniem jest najważniejszy. O zbożu też powiemy, ale zboże no to się w tym tygodniu działo już poza nami, nie? Bo to działo się głównie w Unii Europejskiej, to też ważne rzeczy się tam działy, ale nie zapominajmy, że nawiedził był Polskę pan Dawid Zaslav.
Tak.
Może mało kto wie, kto to jest Dawid Zaslav.
A tak. Kto to jest właściwie? Bo to nie brzmi wcale amerykańsko.
To jest...
Chyba przyjechał ze Stanów, tak?
No, pan przyjechał ze Stanów, jest szefem Warner Bros., czyli właściciela TVN-u. A przypomnijmy, że wedle danych oficjalnych grupa TVN w ubiegłym roku wypłaciła Warnerowi Brosowi 1 300 000 000 dywidendy. Tyle w Polsce zarobiła.
I te zyski wpływają, podczas gdy w skali światowej akurat CNN, znaczy Warner jest też własnością CNN-u i tych innych tam streamingów rozmaitych, ale w skali światowej Warner Bros. Jest do tyłu na jakieś tam 2 miliardy dolarów. Więc to jest całkiem niezły kawałek interesu. Tutaj pan Zaslav przyjechał, on przyjechał formalnie, że to taka była wizyta prywatna na Marsz Żywych i na rocznicę obchodów powstania w getcie.
Ale tam też jakiś bal się odbywał wieczorem dla gwiazd TVN.
<clears throat> W to nie wnikam, natomiast przyznano się w tym świecie, że też w programie jest wizyta u prezydenta Dudy, ale nic konkretnego, ona się miała odbyć w czwartek.
Mhm.
Chyba się odbyła, ale nie było żadnych komunikatów o czym to. A to jest dla mnie dużo, dużo ciekawsze, no bo teraz tak, przyjeżdża pan Zaslav i co robi TVN niemal natychmiast?
Mhm.
Oczywiście to jest z całą pewnością przypadek, żeby tu nie było, że ja spiskowe teorie wygłaszam, ale sam w nie nie wierzę. <clears throat> Przyjeżdża pan Zaslav i zaraz się pokazuje pani Engelking w studiu TVN-u i robi no kolejną akcję porównywalną z najazdem na Jana Pawła II.
Nie, to było straszne, słuchaj, podobno aż Monika Olejnik tam leciutko reagowała.
Słuchaj, no dobrze, ale jak się zaprasza panią Barbarę Engelking Boni, czy nie wiem, czy ona się jeszcze używa podwójnego nazwiska, czy teraz chyba jest tylko Engelking, więc jak się ją zaprasza, to wiadomo, co ona powie.
Chyba Engelking tylko. Mhm.
Przecież wydawca programu doskonale wie, że tak, jeżeli chcemy mieć spokojny rocznicowy, to mamy tylu profesorów, którzy powiedzą wyważone, ładnie i zgodne z historyczną prawdą.
Mhm.
Jeżeli bierzemy panią Engelking, która po linii, powiedziałbym, raczej trybalnej niż fachowej została specjalistką, bo jest socjologiem, zdaje się, z wykształcenia, w każdym razie na pewno nie historykiem, to wiemy, że ona w tym TVN-ie naopowiada, po raz kolejny powtórzy te same kłamstwa grosowo-grabowskie, engelkingowskie, które funkcjonują, że to Polacy byli winni, że Polacy byli obojętni, że nie pomagali, że w ogóle groźniejsi byli dla Żydów Polacy od Niemców, to jest taka stale powtarzana. Wszystko to tam naopowiadała, żeby ludzi wkurzyć, tak jak z tym Janem Pawłem II. No i ja mam wrażenie, że TVN, no oczywiście tam TVN24 to jest w tym miliardzie 300 milionach to jest drobniutki plasterek, oni zarabiają na czym innym. Ale mam wrażenie, że TVN będzie tak popierać Platformę przed wyborami, ale to tak, że po prostu kamień na kamieniu z niej nie zostanie. Bo jak jeszcze <clears throat> będzie takie akcje, tak jak kiedyś, proszę Państwa, jak kiedyś dla przeciętnego Polaka Unia Demokratyczna, jeśli ktoś jeszcze pamięta, tak, praplatforma się tak nazywała. Formalnie jej szefem był pan Tadeusz Mazowiecki, nieżyjący już. Ale dla ludzi Unią Demokratyczną nie było to, co powiedział Mazowiecki, nie było to, co powiedział Geremek, czy którykolwiek z jej formalnych liderów, tylko to, co napisał w swojej gazecie Michnik. To była gazeta wyborcza po prostu i to było... Oni sami na to narzekali prywatnie w kuluarach, ale mówili, że nic nie mogą poradzić, bo przyjeżdżają na spotkania, to ludzie W ogóle nie wiedzą, jakie są ich dokumenty programowe, tylko publicystykę Gazety Wyborczej uważają za głos P. Teraz tak jest z TVN-em i Platformą. Dla ludzi to nie jest to, co Tusk powie, chyba że powie to w TVN-ie, tylko to, co TVN wrzuca na antenie. Więc jeżeli TVN tylko pozwoli, on nie musi nic robić, tylko pozwoli wyjść tamtym takim hardkorowym autorytetom Platformy i właśnie mówić o tej hołocie przekupionej za 500+, która ma tylko podstawowe i niższe wykształcenie przecież, bo tak to jest, ja nie zmyślam, nie? <laughs> Ja cytuję.
No tak, no to prawda, tak.
Którzy tej ciemnocie, która nas tutaj pójdzie na wybory, bo jeszcze ten straszny PiS pozwolił im, że mają więcej komisji wyborczych i mogą tam u siebie na tej wsi głosować, a po co to chamstwo głosuje?
Takie są przekazy.
To prawda, jak u Reymonta jest taki ten, a po co to chamowi pieniądze? To jest dokładnie to samo myślenie przez wieki przetrwało w niezmienionej formie. Wystarczy ich tylko puszczać na antenę i dawać im głos. I reszta się zrobi sama, a jeszcze TVN na tym zarobi, no bo przecież ci bracia i siostry demokraci rzeczywiście się miotają na każde takie apele, wyskakują z kasy, finansują te jakieś swoje przedsięwzięcia, szejczęta i tak dalej.
A pamiętasz Mateusza Kijowskiego i to sponsorowanie i potem były zdjęcia na Twitterze, że niby nie ma pieniędzy, a w TK Maxie kupuje.
No to tak zamierzchły, znaczy Mateusz Kijowski jest zamierzchły już, ale to cały czas...
<laughs> Zamierzchłe czasy. Ale były tam te zbiórki, jak pamiętam.
Ale to cały czas tak działa, te jakieś zbiórki cały czas lecą, prawda? Jest taki oszust, który do Norwegii uciekł i tam rząd Norwegii na złość Polsce, jest oszustem skazanym prawomocnie za oszustwo, ale rząd Norwegii dał mu azyl polityczny jako prześladowanemu. I on z tej Norwegii cały czas urządza zbiórki na wytaczanie procesów faszystom, czyli mnie na przykład. Już tam z 5 procesów z nimi wygrałem, bo to już to są bzdury kompletne i nie chodzi o proces, tylko chodzi o zbieranie pieniędzy. No czyli ktoś ciągle z tej kasy wyskakuje, tak? Czyli ci ludzie i ludzinie są, tak, przepraszam, tak mówię, bo oni takie mają natręctwo, że nie potrafią powiedzieć Polacy, tylko mówią Polki i Polacy, więc tak samo...
Żeby nie było to jako ludzie, tak?
No to tak samo powinni mówić ludzinie i ludzie, no bo tak, no bo jeżeli kobieta gość jest gościnią, to kobieta człowiek jest człowiekini.
Ale gościni to jest już właściwie na porządku dziennym, że piszą w artykułach gościni w telewizji.
To ja się upominam o ludzinie i człowiekinie, bo to nie jest tak, że człowiek rodzaju męskiego to jest a człowiekinie i człowieczęta, człowieczęcia, człowieczęcia, człowiekinie, człowieki i człowieczęcia. <laughs> Dobra, i wiecie państwo, o czym mówimy.
Dobrze, to jeszcze bo zaraz, znaczy zboże, tak, za chwilę jeszcze przejdziemy do Unii, ale jeżeli jeszcze mówimy o tym dniu 80.
Zboże, tak? Chciałaś się...
rocznicy, to jeszcze pewnie czytałeś, to chyba była Gazeta Wyborcza, że Gliński i profesor Gliński, minister Gliński i PiS sprofanowali te obchody, wręczając raport.
Wręczające. Co prawda to Pan Gliński zaprzeczył, jakoby on wręczał coś przy pomniku getta, tylko że ten memoriał o stratach kultury polskiej.
Tak, napisał tweeta, tak. Że nie mógł, tam było, że nie mógł się powstrzymać i musiał przy pomniku to wręczyć, a okazało się, że to było w galerii Kordegarda.
Nie no, to sprofanował obchody. Że dyskurs Gazety Wyborczej, która już dawno nie jest tym, ja tu przywołałem czas jej chwały, prawda, kiedy to, co Michnik napisał, było linią partii, ale dzisiaj jest taki z insekciarzy, już takich nawet będących sektą w obrębie elektoratu tej bańki peowskiej, lewicowo-liberalnej, więc oni już tam czasami naprawdę wymyślają rzeczy kompletnie absurdalne i ośmieszające, chociaż TVN im to i tak ich pewnie w tym przelicytuje. Natomiast oczywiście twierdzić, że nie było sprofanowaniem obchodów wykorzystanie tych obchodów i pamięci powstańców getta warszawskiego, którzy na najwyższy szacunek zasługują i jakby po stronie pisowskiej zostali uczczeni bardzo dobrym filmem Dwie flagi, przypominającym rolę Żydowskiego Związku Wojskowego. To jest bardzo ważne, bo to byli ludzie jakby wycięci z historii żydowskiej, tak jak z naszej wycinano żołnierzy wyklętych czy Armię Krajową. Ze względów politycznych, bo to było przedłużenie po części Armii Krajowej i przedwojennego Bejtaru, więc bardzo dobrze, że to się stało. A dla lewicowo-liberalnych tych te obchody są tylko okazją, żeby jeszcze raz napluć na Polskę, przepraszam, nawymiotować na Polaków, że byli obojętni, że byli większym zagrożeniem dla Żydów od Niemców i tak.
I że wszyscy byli szmalcownikami.
I wszyscy byli, a w każdym razie więcej było. I jeszcze tak z taką freudowską bezczelnością, bo jeszcze to jest taka metoda perswazji, która mi się kojarzy z Freudem, prawda, czyli pułapka freudowska, czyli mówię, że nie jestem homoseksualistą, to freudyści mówią, a wypierasz swój homoseksualizm. Nie wypieraj, nie masz się czego wstydzić. Ale ja nie, tobie się wydaje, ale nie masz się czego wstydzić. To dokładnie taka zasada, że teraz jak się protestuje, to jest nie przestańmy wypierać tę polską winę. No przecież to nie ma ten, inne narody cywilizowane potrafiły się rozliczyć i my się też, Polacy, musimy rozliczyć. Na ten moment to oni używają określenia my. Tak zwykle to jest wy, to jesteście hołota. Polska hołota, jakaś wiocha, prawda, która jaśnie oświeconym Europejczykom bardzo brzydko pachnie, ale na taki moment uderzenia się w cudzą pierś, to nagle używają my i mówią, no przestańmy, my Polacy, rozliczmy się ze swych win, tak jak się Niemcy rozliczyli. Niemcy się mieli z czego rozliczyć, a my się nie mamy z czego rozliczać i poszli mi tam, gdzie ten ruski karabin, no, żeby się z takim dyskursem.
Jak można to porównywać, tak.
I to mówią, że to nie jest profanowanie pamięci getta warszawskiego, a to, że Polacy przypomnieli, że Niemcy poza gettem także resztę Warszawy zniszczyli tylko rok później, a to już jest profanacja, to już jest okropne po prostu.
Przechodzimy do Unii Europejskiej, bo tam dwie kwestie.
Boże, my w niej jesteśmy. To jest tragedia, coraz większa z roku na rok, że my ciągle w niej jeszcze jesteśmy, niestety.
Jesteśmy w Unii Europejskiej i omawiamy to, co się w niej dzieje. Tak więc kwestia polskiego zboża, tutaj może krótko zarysuję, tak w sobotę Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło zarządzenie w sprawie natychmiastowego zakazu importu, zakazu tranzytu, potem rozmowy ze stroną ukraińską. Tranzyt został otworzony, tak, o północy, w nocy z czwartku na piątek, a obecnie Komisja Europejska negocjuje.
No więc O tyle, właśnie mam wrażenie, że akurat byłaś tam, że tak powiem, w centrum wydarzeń tydzień temu i myśmy tu z kolegą Olkiem rozbierali ten problem, a mam wrażenie, że idzie to według mniej więcej takiego scenariusza, jaki tydzień temu przewidywałem.
Mhm.
Czyli na poziomie krajowym ta wtopa, bo to jest oczywiście niewątpliwie bardzo duży błąd, który na miejscu PiSu bym bardzo przemyślał, bo on pokazuje fatalne mechanizmy zarządzania. Ktoś wymyślił, <clears throat> chcemy pomóc Ukrainie, głód grozi światu, wzmożenie moralne, zawsze wszystkie głupie decyzje się podejmuje w fazie wzmożenia moralnego. Przewieziemy, ale to 20 milionów ton rocznie. Damy radę. I po prostu ja widzę film Miś, prawda, i tę sławną scenę z tym Lizusem, który wyskakuje, znajdziemy go, panie kierowniku, 3 noce będę jeździł, a go znajdę, a potem niczego nikogo nie próbują znajdować, tylko od razu piszą protokół usprawiedliwiający, że niczego nie znaleźli. I to tak musi działać. Ktoś wyskoczył, a w każdym razie nikt się nie znalazł i powiedział chwileczkę, 20 milionów ton przez Polskę nie przepuścimy w żaden cudowny sposób. Nie mamy transportu kolejowego, nie mamy mocy przerobowych w portach, nie ma tego, trzeba by tyle a tyle zainwestować, tyle a tyle czasu minąć, żeby zbudować infrastrukturę. Nikt tego nie powiedział, tylko oczywiście jakiś Lizus się wyrwał, znajdziemy go, panie komendancie, to znaczy przewieziemy 20, 40, 500 milionów ton przewieziemy. I to się musiało skończyć katastrofą. No i teraz ta katastrofa,
No ale tutaj jeszcze jest ta druga kwestia, ma być ujawniona lista firm, które rzeczywiście to importowały, tak, i zostawiali to w Polsce.
a to bardzo ciekawe. Ale znaczy, żeby się nie skończyło jak z innymi listami, które miały być ujawnione i w końcu nie zostały ujawnione. Ale też pytanie, czy ci, którzy zostawili w Polsce, czy oni złamali przy tym prawo, czy się okaże, że prawo było tak dziurawe, bo coś podejrzewam, że się okaże, że to było...
Znaczy, jeśli wpisywali, że to był tranzyt, a zostawało w Polsce, no to nie wiem, ja też aż tak się na tym nie znam, tak.
Ale no, nie znam szczegółów. W każdym razie co zostało? Został problem, który trzeba rozwiązać na szczęście za embargiem polskim i nie tylko węgierskim. No to Węgry wiadomo, że są raczej proputinowskie, więc to nie był argument, ale i Słowacja pokazała, że ma ten sam problem, też wprowadziła embargo zaraz po Polsce i trzeba to było jakoś tam na poziomie unijnym rozwiązać. Nie wiem, czy to rozwiązać, czy nie, ale w każdym razie małpa, że tak powiem po amerykańsku, z naszego biurka, tak, ale małpa jest na innym biurku w tej chwili, nie na naszym, więc teraz niech się Unia tym martwi.
No jeszcze nie, jeszcze.
Natomiast my się musimy martwić naszymi rolnikami, którym po prostu trzeba, jak to pisał Mickiewicz w Panu Tadeuszu, zatkać gębę bankowym papierem, no <laughs> czyli po prostu trzeba im zapłacić za straty, które ponieśli. No to jest nawet godziwe, no trudno powiedzieć, że ten. Natomiast wielkie...
Fit for 55 jeszcze, tak? Czy jeszcze chciałeś coś w temacie zboża? Bo tutaj też, żebyśmy zdążyli, a tu jest ten temat chyba dość kontrowersyjny.
Nie, wiesz co, zboże, temat zboża, dobra. Temat zboża będzie wracał, tylko zwracam uwagę, że jest kolejne wzmożenie, że tutaj opozycja lewicowo-liberalna nóżkami przebiera, nie tylko akurat w tym wypadku obie opozycje, że coś na tym ugrają, to niewiele ugrają, bo to nie jest tak, że chłopi się nie buntują, że bunty chłopskie mają taką specyfikę, że oni nie są po to, żeby zmienić władzę, tylko żeby od tej władzy wydusić, jak to poeta ujął chłopski, swoje ucapić. No więc swoje ucapimy i będzie luzik. Opowieści, że PiS przez to wygra wybory, są mocno przerysowane. Natomiast może przegrać wybory rzeczywiście przez Niejednoznaczność swojej polityki wobec tego, co się dzieje w Unii Europejskiej, bo tam już kompletnie oszaleli. To wszyscy ekonomiści mówią, że ta ustawa przegłosowana przez Europarlament, która wprawdzie nie ma mocy prawnej, dyrektywy, nie wchodzi od razu, ale pokazuje skalę szaleństwa.
Ale to już chyba właściwie jest sprawa, tak, załatwiona.
No nie, no bo to jeszcze musi być przełożone na dyrektywy Komisji Europejskiej, które, że jeżeli ktoś się naprawdę uprze, żeby to wprowadzić w życie, to możemy sobie uśmiechnąć się i powiedzieć, że za 3-4 lata Unia Europejska przestanie istnieć. Bo jeżeli się narzuca takie koszty, że Polska, sama Polska ma 300 ileś tam miliardów do 2030 euro, miliardów euro do 2030 roku ponieść kosztów ratowania klimatu.
A nie 180? Jesteś pewien? 300?
Może w ten sposób się mogą mylić liczby w tej chwili w przeliczeniu na złote, na te.
No ale tak, kilkaset miliardów, tak to ujmijmy.
Ale to są miliardy. No, cały PKB Polski to jest chyba 800 miliardów złotych rocznie. To teraz sobie wyobraźmy z tego tak potworną, jakie to jest potworne obciążenie, które wejdzie w ceny mieszkań, w ceny samochodów. To jest zepchnięcie Polski już do poziomu wczesnego Gomułki, jeśli chodzi o poziom życia. No, tu się u nas wszyscy rajcują tym, że Polska ma najwyższe poparcie dla idei europejskiej w sondażach 80%, bo cały czas się Polakom wydaje, że my dzięki tej Unii lepiej żyjemy, że my ją doimy jakoś, te pieniądze tutaj, te pieniądze przyjdą i to, a to oni nas doją i to oni nas doją bardziej niż kiedykolwiek Związek Radziecki robił pod pozorem walki o klimat, która naprawdę z punktu widzenia globalnych zmian klimatycznych nie ma żadnego przełożenia to, co robi Unia Europejska, bo cała tam emisja Unii Europejskiej to jest poniżej 10% i to jest w skali świata, poniżej to jest 9%, ale z tego połowę to są Niemcy, którzy budują elektrownię na węgiel brunatny i tego, i którzy tak naprawdę stoją za tym.
W skali świata mówisz, tak?
Tylko chyba przegięli, no po prostu nakręcili już takie szaleństwo, że tam są tak nawiedzeni ideologowie, tacy wariaci, którzy rzeczywiście są na poziomie umysłowym Greci Thunberg, a może jeszcze gorzej, bo Grecia już jednak dorosła do 16 roku życia czy 17 i może już zacząć myśleć, a nie tylko histeryzować. Natomiast tam jest czysta histeria, no i ta bezradność premiera Morawieckiego, który mówi, ale my nie możemy się temu opierać, bo to jest dla Unii Europejskiej religia i gdybyśmy się sprzeciwili polityce klimatycznej, to nas wyrzucą. Dobrze, niech nas wyrzucą. Jak my mamy być okradzeni do imentu, do gaci obdarci, to
Ale właśnie, Rafale, jeśli chodzi o te podatki, to jest tak, na domy, tak? Miałyby być, to obejmuje także domy, czyli domy starsze byłyby wysokoemisyjne, tak?
domy, emisje, samoloty, koniec z wakacjami do Egiptu, koniec taniego podróżowania, czy to do Egiptu, czy to do Anglii, czy do Irlandii.
Właśnie, koniec taniego podróżowania, tak?
To generalnie koniec. No to jest... Gierek to przynajmniej udawał, że chce... On chyba chciał, żeby Polakom się żyło dostatniej, tylko mu nie wyszło. A tutaj się chodzi o to, że ktoś musi ponieść koszty tego szaleństwa walki o klimat i to nie mogą być Niemcy ani Francuzi.
No a to kto? No zgadnij, kotku, jak to pisał Kisielewski w swoich felietonach. Kto ma beknąć za te wszystkie genialne pomysły, które są w dodatku kompletnie nierealizowalne, bo zobaczmy, jak się skończyły losy dyrektywy o zakazie samochodów spalinowych od 2030 roku.
Jak się skończył? Ma wejść, tak? Ten zakaz.
Tak, ale z taką drobną poprawką, że benzyny syntetyczne, jak będą spalane, to mogą być.
Ach, że wyłączamy.
Benzyny syntetyczne będą 4 razy droższe od tych, ale mają ten plus, że tylko Niemcy mają patenty na produkcję tych benzyn syntetycznych, bo to jest benzyna syntetyczna jest robiona z biomasy. Ta biomasa, zanim wyrosła i stała się biomasą, zaabsorbowała dwutlenek węgla, więc wykonała swoją rolę. W związku z czym paliwo spalone syntetyczne daje dokładnie tyle samo dwutlenku węgla, co niesyntetyczne, co naturalne.
Ale jest syntetyczne.
Ale można je uznać za zeroemisyjne, bo kiedyś rosło jako biomasa i absorbowało dwutlenek węgla. No to tak samo można powiedzieć, że w czasach dinozaurów, te dinozaury, te palmy, to wszystko, co się potem zamieniło po milionach lat w ropę naftową, to też swego czasu absorbowało dwutlenek węgla. Więc to jest tylko kwestia, nie, jak tam sobie urzędnicy zrobią. No po prostu zaraz się okaże, że domy są emisyjne, nieemisyjne, z wyjątkiem jakichś tam na przykład, bo na przykład no, samochody spalinowe są zakazane z wyjątkiem Rolls-Royce'ów, Ferrari i Bugatti, prawda?
Rafale... No właśnie, no właśnie, właśnie, właśnie.
Więc zaraz się okaże, że jakieś pałace, magnackie rezydencje oczywiście mają dobrą emisję, są zeroemisyjne, natomiast my mamy tę złą emisję i będą dodatkowe podatki od każdej chałupy.
Rafale, musimy kończyć.
I w końcu dopóki Polakom, przepraszam, Polkom i Polakom, tak, ludziniom i ludziątom rozum nie wróci i nie zobaczą, że to nie jest tak, że my doimy Unię Europejską, tylko ona nas po prostu łupi.
<laughs> I ludziskom. No ale Rafale, co my mamy do powiedzenia w tej sprawie w Unii? W sensie tak, przeciętny obywatel.
No jeżeli, znaczy przeciętny obywatel to nie, ale jeżeli rząd się na to wszystko zgadza, w najgorszym wypadku ja zaczynam i obiecuję się z państwem teraz podzielić, no nie w tej chwili, ale bardziej tym, bo zaczynam obserwować to życie wewnętrzne Unii Europejskiej i to jest tak, że przychodzą jakieś kolejne głupie pomysły i nasze ministerstwo tak, przyszło z Unii, klepie tego, to wraca, potem wraca w formie do wykonu i wtedy dopiero Polacy się orientują, że co myśmy się zgodzili na to 3 lata temu, nie, to skandal, to straszne, tak nie ma. Oni mówią, zaraz, żeście to przecież podpisali, się na to zgodzili. Przecież myśmy się na te wszystkie durnoty zgodzili z tego.
Rafale, dostaję już informację, że naprawdę musimy...
Jasne, się znowu rozgadałem, dziękuję bardzo.
<laughs> No właśnie, znowu nasi widzowie będą niezadowoleni.
Zapraszam do saloniku i na swój kanał internetowy też, przepraszam, na YouTube'a, niedziela godzina 11 i hashtag Ziemkiewicz.
Tak, niedziela, godzina 11.
No i będzie dalej, będzie więcej.
Będzie dalej, ale czy będzie dobrze?
Jeżeli państwo jeszcze nie macie dość, jeżeli państwo nie macie dość, no myślę, że będzie lepiej dzięki temu, co mówimy.
Na pewno nie. Rafał Ziemkiewicz
Już naprawdę się kręci.
i polityczne podsumowanie tygodnia, a już za chwilę potrójne espresso. Do zobaczenia.